Cześć, nazywam się Kasia Lisowska.
Bardzo kocham.
Bardzo kocham moją rodzinę.
Kocham.
Grać na fortepianie.
Uwielbiam.
Uwielbiam Gwiezdne Wojny.
Bardzo lubię.
Jeździć na snowboardzie.
Lubię.
Lubię dobrze zjeść.
Jest mi obojętne.
Nic nie jest mi obojętne. Zawsze zabieram jakieś stanowisko.
Nie lubię.
Nie lubię, jak ktoś mnie kłamie.
Bardzo nie lubię.
Bardzo nie lubię, jak ktoś mnie kłamie i to jeszcze tak perfidnie w żywe oczy.
Nienawidzę.
Nienawidzę, jak ktoś w restauracji, jak zamawia marchewkę zasmażaną, to zamiesza ją z groszkiem i czego nie lubię bardzo. <laughs> I jestem wtedy bardzo zła.
Program The Voice of Poland technologicznie wspiera Sony, producent notebooków Vaio.